Bach postanowił przedstawić swoje warunki w formie ultimatum. Odgrażał się przy tym, że jeśli nie będą one bezzwłocznie przyjęte, miasto zostanie unicestwione razem ze wszystkimi jego mieszkańcami. Ponieważ od tygodni nie udało mu się tego zrobić, niczego nie wskórał. Tego samego wieczoru w zburzonym biurowcu centrali telefonicznej przy ulicy Piusa jedenastego, dziś Pięknej, zwołano decydujące spotkanie dowództwa Armii Krajowej. Główny negocjator, podpułkownik Zyndram, zdał sprawozdanie ze swoich wcześniejszych rozmów z von dem Bachem. Komendant Okręgu Warszawskiego, generał Monter, przedstawił krótko maksymalnie optymistyczną ocenę stanu swoich oddziałów. Duch żołnierzy jest doskonały. Nasze pozycje obronne w mieście są dobre. Sytuacja amunicyjna i stan broni są na ogół dobre. Sprzętu mamy pod dostatkiem na prowadzenie intensywnych walk przez kilka dni. Sytuacja żywnościowa jest krytyczna. Przewidywał, że jego żołnierze stracą bojowego ducha, jeśli ludność cywilna zostanie ewakuowana bez nich. Następnie wysłuchano mocnego przemówienia wicepremiera, delegata rządu Rzeczypospolitej na kraj, Sobola, który był przeciwnego zdania. Dalsza walka jest bez najmniejszego celu, jest szaleństwem. Niemniej jednak politycznie zyskaliśmy bardzo wiele. Ponieważ jednak nie uzyskaliśmy pomocy tej, na jaką oczekiwaliśmy, trzeba więc ratować to, co mamy najdroższego, a tym jest biologiczna substancja narodu. Jest to tym więcej ważne, że w Warszawie zgrupowała się cała elita kulturalna i naukowa społeczeństwa. Warszawa, według zapewnień generała von dem Bacha, będzie terenem walk pomiędzy Sowietami a Niemcami. Będzie do reszty spalona. Niewiele z niej uda się uratować. Trzeba więc dążyć do uratowania przynajmniej ludzi. Wicepremier jest za tym, aby walka była zakończona. Zwrot biologiczna substancja narodu miał się stać legendą. Podsumowując obrady, generał Bur stwierdził, że należy wznowić negocjacje, zwłaszcza w kwestiach dotyczących ludności cywilnej, nie podejmując jednak żadnych ostatecznych zobowiązań. Zaraz potem wielka grupa Kampinos została rozbita. trzeciego września skapitulowała północna enklawa walczącej Warszawy na Żoliborzu. Jednakże z wojskowego punktu widzenia pozostało wiele rzeczy, których można było bronić. Jedna trzecia żołnierzy Armii Krajowej wciąż jeszcze była w akcji. Można było mieć pewność, że będą słuchać rozkazów aż do końca.
Główna enklawa sił powstańczych w Śródmieściu, mimo że znacznie zmalała, nadal zajmowała kilka kilometrów kwadratowych. Nawet gdyby Niemcy przypuścili atak ze zdwojoną siłą i gdyby jeszcze szybciej posuwali naprzód, ostatnia twierdza powstańców nie padłaby jeszcze przez kilka dni, a może nawet przez kilka tygodni. Jedna z takich placówek obrony może posłużyć jako przykład dziesiątków innych. Założył ją podporucznik Zdunin ze zgrupowania Chrobry drugi. Zdobyty trzeciego sierpnia dworzec pocztowy koło dworca głównego aż do końca Powstania Warszawskiego opierał się wszystkim niemieckim atakom, zyskując sobie miano żelaznej reduty. Zostałby zdobyty dopiero wtedy, gdyby specjalne oddziały szturmowe, wyposażone w ciężką broń, środki wybuchowe i miotacze ognia, znalazły czas, aby mu poświęcić swoją szczególną i wyłączną uwagę. Wznowienie rozmów przebiegało w dwóch etapach. W pierwszym stadium jedna grupa wynegocjowała zawieszenie broni, które weszło w życie po pierwszego października. Świadek wydarzeń pisze, że podczas tego spotkania dowódca dziewiętnastej Dywizji Pancernej generał Kellner wścieka się tak, jak tylko Prusak wściekać się umie. Wreszcie drugiego października o ósmej rano główna delegacja Armii Krajowej pod przewodnictwem pułkownika Jareckiego przystąpiła do decydującej konfrontacji z delegacją strony niemieckiej. Negocjacje trwały przez cały dzień. Von dem Bach wygłosił długi monolog, przedstawiając siebie jako niepoprawnego optymistę, który sądził, że Polacy są zdolni do zawarcia realistycznego układu.